Szóstego lutego Komisja Europejska wydała swoje nowe rekomendacje w zakresie redukcji emisji gazów cieplarnianych, nowe cele klimatyczne. Już za szesnaście lat powinniśmy odejść w energetyce zarówno od węgla, jak i od gazu. Jednocześnie Komisja wskazuje, w jaki sposób osiągnąć te cele klimatyczne i wskazuje na małe reaktory jądrowe jako technologię, która może być wykorzystana przez państwa członkowskie do osiągnięcia celów dekarbonizacji zeroemisyjności.
Mały reaktor produkuje troszkę mniej energii na swoją jednostkę, ale za to go można ładnie dopasować do istniejącej sieci. Można takim reaktorem zastąpić na przykład istniejące i wymagające zamknięcia ze względu na, na swój wiek jednostek opalanych węglem w Polsce.
Mówimy o technologii, która jest sprawdzona i realizowana przez doświadczonego partnera, największą firmę przemysłową U S A, którą jest General Electric, oraz jednego giganta hi-, japońskiego firmę Hitachi.
Trzeba potroić ilość energii generowanej przez energetykę jądrową w celu osiągnięcia tego niezwykle ambitnego celu, jakim jest net zero dwa tysiące pięćdziesiąt. Niestety nie jesteśmy w stanie tego zrobić przy użyciu O Z E, odnawialnych źródeł energii, dlatego że tak się składa, że nie zawsze wieje wiatr, nie zawsze świeci słońce.
Spółka Orlen Synthos Green Energy właśnie uzyskała pierwsze decyzje środowiskowe dotyczące zakresu prac środowiskowych, które musimy wykonać w lokalizacjach. Jeżeli te decyzje środowiskowe i zakończenie prac związanych z konsultacjami transgranicznymi odbędzie się w spodziewanym terminie, to będziemy gotowi do złożenia wniosku o pozwolenie budowlane License to Construct do Polskiej Agencji Atomistyki w około roku dwa tysiące dwudziestego ósmego, co oznaczałoby, że bylibyśmy w stanie rozpocząć budowę jeszcze na długo przed końcem tej dekady.
Bezpieczeństwo energetyczne jest równie ważne jak to bezpieczeństwo fizyczne i dlatego powinno być wagi państwowej ponad podziałami politycznymi, ponad wszystkimi różnicami.